Witam Państwa ponownie. Piotr Obara, pseudonim Nunek, angielsko tatuaż. YouTube, część czwarta. Resocjalizacja we Wslau. Chłopaki znowuż gotują. Co to robicie, chłopaki?
Sałatkę z pieczarkami. Z jajeczkiem oczywiście. Z porem. Szczypiorek, ogóreczek. No i tak, żeby było. Proszę zobaczyć.
Pietruszka.
Już będą gotowe.
No, dobrze radzicie sobie, widzę. Super. Ale widzę, że wszystko z przepisu.
Tak, to właśnie mamy przepis od naszego Nunka, który nam podał z internetu, od którego ja oczywiście przepisałem. I wedle tego przepisu robimy sałatkę z pieczarkami.
No świetnie. Powodzenia i smacznego.
Dziękujemy i wzajemnie.